Hej, hej kochani, dziś oficjalnie moja siostra odleciała na Marsa. Ze mną jest wielkie pudło, a w nim aż 50 książek. No i pewnie jak zauważyliście, jest też półka. A to wszystko, tak jak już wspominałam o mojej siostrze, zrobiła moja siostra na moje urodziny. Wow, masakra, nie wiem co powiedzieć. I tak stwierdziłam, że skoro mam taki trochę, bo to jest mystery box, ogólnie kupiła siostra w ciemno 50 książek. Stwierdziłam sobie, że dzisiaj zrobię sobie taki odcinek może z oglądania tych książek, bo sama jestem ciekawa, co w takim mystery boxie może być, bo widziałam już kilka takich ofert z takimi losowymi książkami i nawet sama myślałam kiedyś kupić i zrobić taki odcinek, także akurat nadarzyła się okazja i wszystko dzięki uprzejmości mojej kochanej siostrzyczki. Także dzisiaj w innym kadrze i będziemy sobie tak powoli wyciągać te książki, bo ich jest naprawdę sporo i są różne. Sama wszystkiego jeszcze nie patrzyłam. Na przykład tu mamy jakieś cienie sławy i ja widzę już, że są jakieś takie książki z bibliotek, ale w sumie mi to nie przeszkadza jak do tego, że chciałabym czytać. No. Chyba sobie będę ustawiać pomału te książki, żeby wszystko mieć już na półkach, bo mam półkę, mam książki. Przepaść Nicolasa Evansa. Też nie wiem co to. Większość książek pewnie będzie takich bibliotecznych, które ja w ogóle nie znam. Ale w sumie to dobrze, bo czasem tak się zdarzy, że no coś nie znamy, przypadkiem gdzieś tam zobaczymy i potem stanie się takim wow dla nas. Na ostrzu. Nie, ja totalnie nie znam na razie żadnej z tych. Może gdzieś akurat będzie taka, że akurat będę znała. Nazywam się Charlotte Simmons. Też nie, ale w sumie to dobrze, będę mogła poznać jakichś nowych autorów, nowe jakieś takie może coś właśnie. Siostra przeglądała, już mi mówiła, że to jest, niektóre są kryminalne, a ja ostatnio chciałam właśnie kryminalne. Tutaj jest coś, Tutaj chyba jest aż 4 książki w jednej. Wow. Tak. Jest kod Leonardo da Vinci. Akurat to <laughs> chciałam przeczytać, tak chodziło za mną tak luźno, bo luźno, ale chodziło. Widzę jakiś Hotel Paradise i mnie już ciekawi ta okładka, to wszystko. O! I tutaj jest do tych wybranych książek. Też nie znam za bardzo. Będę miała mnóstwo książek i wszystkiego teraz już mnie wszystko przytłoczy na raz. Szansa i Alestria. Szansa. O! To jest w ogóle jakiś takiego chińskiego autora, chińskiego pochodzenia. Ja ogólnie chciałam z azjatycką literaturą trochę bardziej się zapoznać, no bardziej w klimacie japońskim, ale chińskie też będzie. Życie po życiu z facetem. Może nie moje klimat do końca, ale zobaczymy. Może coś takiego bardziej mądrego, a nie zwykłe takie romantasy. Nie romantasy. Niezwykłe takie romanse, bo romantasy to w ogóle ups, inna w ogóle kategoria, o której może kiedyś porozmawiam. Słodycze na śniadanie. Nie, dobra, truskawki mnie przekonują. Tutaj jest coś z takich bardziej ciekawszych okładek. Ale z którego roku? 2015, to może już taka bardziej nastolatkowa. Czyli coś może takiego bardziej mój klimat. O, a tutaj są aż dwie z jakiejś serii. Także przynajmniej będę miała jakieś takie matchingujące dwie książki. Jezu. Ile tego jest? Wow. Co to jest? Bardziej chyba jakaś klasyczna literatura. Dom na kreskach. Ja teraz będę miała w domu całą bibliotekę. Walter Scott, Ivanhoe. Ivanhoe. Ja ogólnie kojarzę tę nazwę z takiej bajki z jeleniem. <laughs> Także wiem, że to był jakiś rycerz. To chociaż tyle.
Ja to tak układam, wiecie, żeby ułożyć, a kiedyś pewnie to poukładam tak, żeby były bardziej ułożone. <laughs> Szept cyprysów i jak dla mnie fajna okładka. No to będę chciała bardziej czytać, bo jest taka ładniejsza okładka trochę. Książki wybrane. Też z tych literatur takich. I w sumie 4 książki w jednej. Nie tak źle. I naliczyłam sobie, że dopiero 18 książek to jest. A tu jest aż 50. Dobra, lecimy dalej, bo ten film będzie miał godzinę. Czarna wierzba. Też nie jest... Uuu, fantastyka. Tu pisze, że fantastyka. O, fantastyki chciałam poczytać więcej, także jest coś dla mnie. Listy pisane miłością, coś takiego bardziej chyba romansowo-obyczajowego. A też okej. Będzie na lato do czytania wszystko to. Tutaj taka randka w Dolinie Mogotów. Coś takiego bardziej egzotycznego. Po okładce widzę. Wow. Słodka, leniwa Georgia. Ja nie wiem, czy ja nie kojarzę właśnie tego tytułu skądś. Nie wiem właśnie. Coś mi się właśnie kojarzy z tym. Dobra, przejdziemy sobie na drugą półkę. Dżentelmeni i gracze. Uff! Wyspa kobiet. I taki bardziej nie w moim stylu, ale taka przyjemniejsza dla oka okładka. Nie, ja czasem lubię takie właśnie obyczajowe, a właśnie z jakimiś kwiatkami, trochę takie dla kobiet już dojrzalszych. <laughs> Tak czasem mnie cieka na takie książki. Niepokorni, dziewczyna z ogrodu. To już chyba w typie romansu. Tajemnica świątyni. Coś właśnie z takiej chyba kryminał albo coś z fantastyką. Chyba nie. Nie wiem, ale jakaś taka zagadkowa. O, tutaj trochę niecenzuralna okładka. Nielegalne związki. To nie wiem, czy w moim typie, ale zobaczymy, jak sobie poczytam jeszcze opis. O, wesołe przygody Robin Hooda. <laughs> Okej, wesołe przygody Robin Hooda. Ej, może się skuszę właśnie na coś takiego. Tylko jak będę miała czas.
A to wiecie, ja mam mnóstwo książek. O! 33 mężczyzn. I powiem wam, że to mi się kojarzy z taką jedną rzeczą z takiego serialu Resident Alien, który uwielbiam. Także poniekąd, mimo tego, że niby ta okładka i tu nie zachęcający, to coś mnie ciągnie właśnie przez wzgląd na połączenie tematyczne właśnie odnośnie górników do tamtego serialu, który polecam, bo uwielbiam ten serial. Ale jeśli ktoś by chciał pogadać na ten temat, no to może kiedy indziej. Może ktoś chce jakąś taką opinię na temat serialu, a nie książek. O, Sekretne życie pszczół. To słyszałam o tym i w sumie fajnie by było przeczytać. A tak to takie książki, których też nie znam. I nie mam już gdzie ich wsadzić. No, później sobie to poukładam. Tak tylko teraz, żeby było. I teraz znowu taka sama. Lot orłów, Ocean miłości i w ogóle Oskarżony pluszowy M. Hej, to jest ciekawe i ten kolor okładki. Dobra, to jest kolejna taka ciekawa książka. Chłodne spojrzenie. To chyba jakiś znowu kryminał, bo coś tam o właśnie morderstwach znowu wyczytałam. Projekt Brunte? Chyba? Aha. Dobra, to jest romans. <laughs> Już czytam to, że jest romans. O, znowu książki wybrane. Droga nad urwiskiem, Dziecko miłości i w ogóle takie. A i w sumie takie 4 w jednym są spoko, bo ma się jedną książkę właśnie i ma się w nich 4. Fajne rozwiązanie. Żona senatora. <laughs> Też nie znam. Ja w większości tych rzeczy nie znam. Ale tak jak już mówiłam, to dobrze, bo mogę coś poznać nowego. Takie chyba bardziej około historyczne. Znów wybrane. Ja mam tyle tych wybranych.
Masakra. Dobra, tu ciekawsza okładka. Plotki giną pierwsze. A tutaj są jakieś takie, jest Nicholas Sparks i Nicholasa Sparksa ogólnie chodziła za mną, żeby coś przeczytać, bo nigdy nie czytałam. A właśnie w żeńskiej części jest dużo fanek. No, a ja jakoś tak za romansami niby nie przepadam i jest ten film Pamiętnik, ale filmu nie oglądałam i w ogóle chciałam jakoś tak się zapoznać z tym autorem. Tutaj jakieś kolejne, też wybrane. Śmierć i trochę miłości. No i fajniejsza okładka. <laughs> Jezu, gdzie ja mam to wszystko dawać? I zostało ostatnie kilka książek, pudło idzie stąd. Ja sobie już mogę usiąść normalnie. Ale gruba książka, to wiem na pewno. Saga stulecia Oakland Press. Ale ona jest w ogóle ciężka i gruba. To jest po prostu tomiszcze. Jakiś znów romansowy związek do remontu. Ciekawa książka, ciekawa okładka Second Hand. Z taką panią z tyłu. Okej. Tutaj taka o kontrowersyjnej, wojennej tematyce. Siostry. Dobra, tytuł akurat ten mnie przekonuje, bo moja siostra to dla mnie wszystko kupiła. Kolejne z wybranych. Nie znam. Też nie znam tych książek. O. John Grisham. Grishama kojarzę nazwisko. To akurat będę miała coś poczytać do tego. No i ostatnia też z wybranych książek. O, Nora Roberts. Chociaż z Nora Roberts to ja się już tak nie lubię, jak czytałam jej książki, ale w sumie to jest akurat znana mi autorka, także... O, jeszcze jakaś kartka. No dobrze, i tak to się mniej więcej prezentuje. Akurat dwie półki zapełnione tymi książkami. Ja nie wiem, kiedy ja to wszystko przeczytam i czy w ogóle wszystko przeczytam, bo u mnie to zależy wszystko od nastroju, na co mam w danym momencie ochotę, też od tego, jak okładka <laughs> wygląda. To też jestem wzrokowcem.
I no gatunki nie wszystkie mogą mi tak podpasować, ale postaram się większość książek przeczytać nie w tym roku na pewno. Także będę mieć teraz taki wielki stos wstydu, jak to mówią, na te nieprzeczytane książki. Ale ogólnie się cieszę. Się cieszę, bo mam teraz taką całą półkę tych książek. I jeśli wy widzieliście tu coś, co kojarzycie, to możecie mi napisać, bo ja mimo że niektórych aktorów gdzieś tam kojarzę, tak to w ogóle kompletnie nic. Może dwóch, trzech autorów kojarzę i tyle. A i możecie mi też napisać, czy jeszcze chcielibyście jakiś taki mystery box, tylko może z mniejszą ilością książek, tak, nie wiem, może do 10, bo to 50 jest zdecydowanie za dużo, bo no czasowo się nie wyrobię, żeby wszystko przeczytać, a też więcej zaczęłam wypożyczać z biblioteki. Także ten. <laughs> I ogólnie jeśli się odcinek Wam spodobał, to proszę Was o łapkę w górę. Jeśli mnie nie subskrybujecie, no to o zasubskrybowanie, żeby ze mną zostać najdłużej. Może kiedyś będę którąś z tych książek recenzować, żebyście tego nie przegapili. Jeśli ktoś akurat wyczaił tutaj coś, co ciekawiłoby go, żebym przeczytała i zrecenzowała, no to możecie mi też napisać. A i jeszcze obiecałam w ostatnim odcinku, że będzie jakieś polecenie. I jak teraz patrzę, co takiego luźnego mogłabym polecić, a takiego, co mi się na przykład kojarzy na rozpoczynające się lato, wakacje. I ja lubię w takim czasie czytać akurat straszne opowieści, nie wiem czemu tak mam. To polecam, jeśli już nie polecam, chyba nie polecam, a mogliście kilka razy widzieć, to jeśli ktoś lubi właśnie komiksy, to ja polecam właśnie taką luźną czytankę, może na kilka dni jakiś wypad gdzieś, nie wiem, w góry, nad morze. Opowieści makabryczne Stephena Kinga, z właśnie obrazki i w ogóle komiks, po prostu komiks. Jest aż 5 tych takich jakby opowiadań. Także każdy pewnie znajdzie coś, co go przestraszy, czy coś, co mu się spodoba. Także taka krótka, mała polecajka dla kogoś, kto lubi akurat horrory, jest akurat zapalonym czytelnikiem akurat w letnim czasie czytania strasznych i tajemniczych historii. No i w ogóle lubi Stephena Kinga, tak jak ja, no to polecam tą książkę. To taki komiks raczej. No i jak zwykle na koniec odcinka życzę Wam miłego dnia, tygodnia, miesiąca, miłego życia, miłego czytania książek, jak najlepszych książek, w ogóle dobrej pogody, żeby nie było ani za gorąco, ani za zimno. Takiej pogody, że moglibyście wyjść, poczytać sobie na łonie natury, jeśli lubicie.
Dużo przyjaźni, miłości, wszystkiego, czego potrzebujecie. I dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!